Witam Was w sobotę 2 września 2023 roku. I rozpoczynam trening. W zamiarze jest zrobienie 5 serii, czyli jeszcze 4 super serie tego ćwiczenia. Trzecia seria. Budowanie masy od zawodów trwa. Na zawodach 66 kg, a teraz jest około 70.
Nowy zestaw ćwiczeń. Nie pamiętam już, kiedy wyciskałem sztangę w leżeniu na skosie. Nawet nie próbowałem <laughs> z żadnym lekkim obciążeniem. I to chyba był błąd. Może został zapas na jedno powtórzenie. I tutaj też tylko na jedno powtórzenie. Ewentualnie było powtórzenie. <laughs> Był zapas. Trzecia super seria. W drugiej poszło tak samo jak w pierwszej. Najgorsze jest to odkładanie i pobieranie sztangi ze stojaka. Jestem taki silny, jak widać. Następne ćwiczenie, barki. W poprzednich super serii wykonałem 5. W ostatniej wykonałem tylko 4, 5 wyciśnięć na skosie.
A to jest druga seria. Pierwszą serię wykonałem z opaskami, a teraz dołożyłem hantelki. Jest to seria wstępna, rozgrzewkowa. Rano wykonałem to, co mówiłem, ten zestaw 3 ćwiczeń po 30 powtórzeń, po 3 serie. Właśnie te, no, leczenie barków. No i 5 serii wznosów nóg po 12 powtórzeń. No i teraz serię na maksa. I zrobię jeszcze, chciałbym jeszcze 4 serie. Ostatnie ćwiczenie. I chciałbym go zrobić też w 5 seriach.